Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, we wstępniaku niedzielnym, czyli na fali Słowa, czyli w naszym cotygodniowym przygotowaniu do medytacji. Kochani, dzisiejsza Ewangelia jest bardzo długa. To są trzy przypowieści o miłosierdziu rozpoczynające 15 rozdział Łukasza, więc pozwólcie, że przeczytam ten krótszy fragment ten o miłosiernym ojcu tą dalszą część ewangelii już pozostawiam wam do waszej osobistej lektury. Zaczynamy więc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, prosimy cię pokornie, abyś dał nam swego Ducha, abyś nam po pomógł rozważać to słowo, abyśmy mogli również dobrze przygotować się do jutrzejszej czy niedzielnej medytacji. Prosimy cię także, aby twój Duch Cały czas nam uświadamiał to, że stajemy w Twojej obecności, że Ty patrzysz na nas, a my patrzymy na Ciebie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy tekstu dzisiejszej Ewangelii, z Ewangelii według Świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Odpowiedział im wtedy, opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zagubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie. A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów, i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta mając 10 drachm zagubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie, a znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi, cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą, którą zgubiłam. Tak samo opowiadam Wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. I dalej mamy, kochani, oczywiście przypowieść o miłosiernym ojcu, czy dawniej nazywanym marnotrawnym synu. Główne przesłanie tych tak zwanych trzech przypowieści o miłosierdziu, czy o miłosiernym, główne przesłanie tych tekstów to. Zagubić się i odnaleźć. To znaczy we wszystkich trzech przypadkach mamy postaci zagubionych i tych, których Bóg odnajduje. Ale idźmy, kochani, od początku. Te trzy przypowieści o miłosierdziu czy o miłosiernym, dla naszej medytacji muszą znaleźć, czy nasza medytacja musi znaleźć jakieś miejsca. Chciałbym dzisiaj zaproponować Wam, w cudzysłowie, miejsca, to znaczy osoby: osoby pasterza, który się wyprawia po jedną zagubioną, kobiety, która szuka zagubionej drachmy, i ojca, który przyjmuje zagubionego syna. Te postaci, te postaci stają się miejscami naszej medytacji dzisiaj. Egzegeci mówią, że w tych przypowieściach wszystkie te trzy postaci, które reagują nieracjonalnie, um, uosabiają um, miłosiernego Ojca, który w osobie Jezusa szuka grzesznika. I kontekst tego jeszcze jest taki, że faryzeusze uczeni w piśmie, kiedy Jezus przy wokół wspólnoty stołu, Głosi tę prawdę o zagubionych i tych, którzy się odnaleźli dzięki Miłosierdziu Bożemu, nie zgadzają się z tym, aby w owej wspólnocie stołu zasiadali grzesznicy, celnicy, nierządnicy i tak dalej. Czyli w przywódcach Izraela, w duchowych przywódcach, nie ma zgody na to, aby wykluczeni czy zagubieni byli przy tym samym stole. Tragicznie mi to czasami przypomina sytuację w naszym kościele, kiedy też wielu chrześcijan nie widzi wspólnoty z tymi, którzy się pogubili. Nie? Zazwyczaj do momentu, aż sami się nie potkną, nie, nie, nie pogubią, nie, nie ubrudzą, no to, no to właśnie w tej w cudzysłowie świętości, nie ma miejsca dla pogubionych. A to jest bardzo, bardzo przykro. Jezus na teraz pokazuje, że ta wspólnota stołu jest także, a może przede wszystkim dla tych, którzy się pogubili. Dla tych, którzy, których symbolizuje zagubiona owca. Dla tych, których symbolizuje ta drachma. Dla tych, którzy są w tym marnotrawnym synu, czy tym, który roztrwonił, roztrwonił majątek. Jezus pokazuje, że oni są, że, że, że my zagubieni jesteśmy dla Niego najważniejsi, nie? Pomimo nawet tego, że e, skutkuje to kiepską opinią na zewnątrz. Mówiąc, mówiąc najogólniej. E, niesamowite jest to, słuchajcie, że e, zarówno pasterz, jak i ta kobieta, jak i ten ojciec, Zachowują się nieracjonalnie, bo żaden pasterz nie idzie za jedną owcą na pustynię narażając swoje życie, narażając życie 99, czyli całego stada, tylko po to, żeby znaleźć tą jedną. Nikt tak nie robi. Nikt też nie szuka drachmy, wyprawiając później przyjęcie, które przewyższa o wiele wartość tej drachmy. I w tamtym czasie przynajmniej, a dzisiaj też tak nieraz jest, nikt nie przyjmuje, czy niewielu przyjmuje syna z otwartymi rękami, który roztrwonił majątek rodzinny. Nie? Choćby szukać w życiorysach wielkich świętych, to choćby no, u Franciszka mieliśmy prawda, taką, świętego Franciszka zasyżył taką. Choćby i gdzie został po prostu wydziedziczony tylko dlatego, że szlachetnie rozdał ubogim nawet, nie dlatego, że się pogubił. Więc kochani, dzisiaj, dzisiejszymi naszymi miejscami medytacji niech będą te postaci. Te postaci zachowujące się nieracjonalnie. Postaci pasterza, kobiety i tego ojca. I... Trwając na medytacji tym słowem, zobaczmy w tych postaciach za każdym razem miłosiernego Ojca, który w osobie Jezusa Chrystusa ratuje nas właśnie z każdego zagubienia, doprowadza nas do tego, że potrafimy się odnaleźć przy wspólnocie stołu, z której On nikogo absolutnie nie wyklucza pięknej medytacji. Wam życzę, niech nas szerzej i i Mogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, a my widzimy się w najbliższy poniedziałek już w cyklu Jedna Słowa.